Po prostu piłki nożnej. Zapraszamy. Emocje nieprawdopodobne, bo oto zaczął się, mam nadzieję, wielki finał UEFA Champions League.
Samo dojście do tego momentu jest wielkim osiągnięciem, ale zobaczymy, który z tych klubów pójdzie jeszcze o ten jeden krok dalej.
Dobrze, wbiega na wolne pole. Doskonale przerwał tę akcję, już po strachu. Będzie strzelał? Naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Siema widzowie. Jaki milimetry, milimetry. Milimetry na milimetrach był na tym spalonym. Ten mamy.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Ładna akcja. Dobrze, przebił się. No, długo się nie podnosi. Najwyraźniej poważny uraz. Desperacka próba od... Salah! Ależ pechowo piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Proszę.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Wybiega na pozycję. No, dribbling imponujący, ale co z tego?
Zabrakło precyzji, ale cała akcja mogła się podobać.
Popatrzmy. Rzut wolny dla Paris Saint-Germain. Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożniej.
Blisko pole karne. Bramkarz mocno i daleko wybija.
Akcja Liverpoolu wciąż rozwojowa. Sędzia stosuje przywilej korzyści. Niestety źle przymierzył albo źle uderzył. Posłał piłkę o wiele za wysoko. Czyste, udane wejście i świetnie udanie broni. Piłka cały czas w grze. Neymar. Jest zawodnik na czystej pozycji. Udanie zablokowali ten strzał. Udało się odebrać piłkę szarżującemu zawodnikowi. Roberto Firmino. Znalazł się na czystej pozycji. Salah! Gol! Wynik meczu otwarty i teraz może być tylko ciekawy.
Kurde, trafili nam gola. Trafili nam gola.
Liverpool spokojniejszy, bo ta bramka daje im prowadzenie. Przeciwnik wznawia grę.
No.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Wybijają teraz do przodu.
No żeż.
Jeszcze raz prześledźmy sytuację, po której padła bramka dająca prowadzenie.
Fantastycznie posłał piłkę z obrębu szesnastki w prawe okienko.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Daleko wybijają. Dobrze, wbiega na wolne pole. Roberto Firmino! Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Brawa dla bramkarza.
Może spróbować szczęścia. Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Jest! Bramka ważna, bo dająca wyrównanie. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Dobre podanie. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Jest szansa na groźną akcję. Było blisko, a jednak słupek, piłka wciąż w grze. Gol, kapitalna sytuacja wykorzystana i dzięki temu prowadzą. No i mamy powtórkę kolejnego szybkiego trafienia.
Naprawdę niewiele